Kind of lonesome back here. A little help here. Oh. Excuse me.
Woo! Dopinder.
Pool. Dead.
Why the fancy red suit, Mister Pool?
Oh, that's because it's Christmas Day, Dopinder, and I'm after someone on my naughty list.
W zgiełku różnych, czasami lepszych, czasami gorszych filmów trafiają się takie, które naprawdę wypada zobaczyć. Problem w tym, że niektóre z nich już przez sam swój gatunek dostają konkretną, zamykającą je na specyficzną widownię etykietę. Bo gdy słyszysz film o superbohaterach lub adaptacja komiksu, czy nie narzucają ci się na myśl już pewne określone konwencje, w jakich ten film będzie operował? No i tu pojawia się prawdziwy brainwash dla widowni pod postacią Deadpoola. Osobliwe katarzis, które nie tylko zmiażdży ramy swojego gatunku, ale też pozwoli przeżyć jedną z ciekawszych propozycji kinowych, jakie nawiedzą srebrny ekran w tym roku.
Wait! You may be wondering why the red suit. Well, that's so bad guys can't see me bleed. This guy's got the right idea. He wore the brown pants. Daddy needs to express some rage.
Deadpool humorem stoi. Od napisów początkowych po dodatkową scenę po napisach końcowych jesteśmy bombardowani dużą dawką dowcipnych sytuacji i komentarzy, które sprawiają, że bawić się można jak na najlepszym stand-upie. I nie jest to przy tym humor na siłę, jak w ostatnich Avengers, lecz pełnokrwisty, autoironiczny rollercoaster wyśmienicie dopasowanych składników przyprawiających o mimowolny, dwugodzinny trening mięśni twarzy. Nieczęsto zdarza mi się nie marudzić na aktorstwo, dlatego tym razem wyszedłem z kina niezwykle zaskoczony. Ryan Reynolds oczywiście skradł show, lecz nawet najmniejsza poboczna rola została zagrana wiarygodnie i z tej perspektywy musiałbym na siłę doszukiwać się niedociągnięć. Reynolds udowodnił ponadto, że z rolą Deadpoola bardzo mu po drodze. Wirusowa kampania z Deadpoolem, jaka przetoczyła się przez media niczym walec, nie powiodłaby się bez jego zaangażowania. Wystarczy wspomnieć chociażby o sprzedawaniu przez Deadpoola hot dogów przed stadionem, na którym odbywało się Super Bowl, czy liczne, świadomie wprowadzające w błąd reklamy filmu w przewrotny sposób zwiększające jego target poprzez wmawianie, jakoby mieli do czynienia z komedią romantyczną idealną na walentynkowy wieczór. Deadpool to skrojona na miarę czarna komedia parodiująca nieraz zbyt patetyczne filmy o superbohaterach. Jeżeli bawiliście się na Strażnikach Galaktyki i nie odstrasza was specyficzny humor Deadpoola, którego przedsmak mamy chociażby w trailerach, to na filmie bawić się będziecie wybornie. Sam przyznać muszę, że był to dla mnie jak na razie najlepszy film na podstawie komiksu, z jakim miałem do czynienia.
I don't have time for your X-Men bullshit, Colossus. Besides, nobody's getting hurt. That guy was up there before we got here.
Dzięki za uwagę i pamiętaj, by dać poważnej lajka, komentarz i suba. Pamiętaj także, że znajdziesz nas na Facebooku i na YouTubie.